Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałem rozwinąć turystykę w moim mieście. I teraz troszeczkę wam opowiem, w jaki sposób moje miasto zarabia. Moje miasto zarabia na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest e, od, z podatków od mieszkańców. Od mieszkańców, ze sklepów oraz z części przemysłowej. I ta kwota wynosi teraz, na plusie jestem prawie trzy, no trzy tysiące. Drugi sposób zarabiania na tym mieście to są specjalizacja miasta. Specjalizacją miasta są kasyna i z kasyn zarabiam teraz miesięcznie dwadzieścia dwa tysiące oraz wykonywanie różnych imprez. Więc yy, dlatego mam tak dużo kasy tutaj. sześćset cztery, sześćset siedemnaście tysięcy to jest dużo kasy. Yy, I na przykład wykonując tutaj jakąś imprezę, ostatnio zarobiłem sto pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj w tym teatrze zarobiłem ostatnio, no jeszcze zarabiam dwadzieścia osiem tysięcy. No i cóż, w taki sposób zarabiam. Mogę tutaj być na minusie i to mnie nie obchodzi, ponieważ główne zarobki to ja mam z tych imprez oraz z kasyna. No dobra, dzisiaj y, zajmę się mm, to turystyką. Wybuduję kilka fajnych rzeczy, y, żeby przyciągnąć tutaj, przyciągnąć tutaj turystów. Na pewno wybuduję stadion. I ten stadion tutaj gdzieś chciałbym, żeby był, ale nie mogę postawić go. Gdzie go dać? Dobra, wybuduję drogę. Taką ładną, prostą. O! Nie złapałem. Dobra, teraz. Dobra. I teraz stadion tutaj postawię. Okej, mam. Jeszcze tutaj nikt nie pracuje, więc nie mogę żadnej imprezy wykonać. Tutaj jakiś znak postawię, żeby simowie wiedzieli, że tutaj jest stadion. Okej. Kolejną rzeczą to będzie jakiś fajny, nie wiem, pomnik albo coś w tym stylu. Może taki holenderski wiatrak postawię. On mi da, to jest średnia atrakcja turystyczna zawsze, ale zawsze przyciągnie tych turystów. I może tutaj gdzieś nad tym, nad tym morzem postawię ten wiatrak.
Ok, tutaj planuję zrobić lotnisko, ponieważ jest z dala od mieszkańców, a lotnisko źle wpływa na mieszkańców, ponieważ jest duży hałas. I może jeszcze, no tutaj mamy, zaraz wam pokażę, Zamek Królewski w Warszawie i to jest duża atrakcja turystyczna, ale ja planuję wybudować jakiś wieżowiec. Jakie wieżowce tutaj mam jeszcze? Tutaj mam, ale jest drogi bardzo. To może sobie wybuduję ten wieżowiec. Gdzie go tu dać? Tutaj może gdzieś. Dobra, tutaj może być chyba. No dobra. Fajnie. Teraz zaplanuję tutaj kilka imprez. Tutaj jakąś taką... Może zawody sportowe. Tutaj zrobię... Czemu to jest zamknięte? Hmm, dziwne. Było otwarte jeszcze przed chwilką. Dobra, to tutaj zrobię jakiś, jakąś imprezę. Um, tylko co tu zaplanować? To jest drogie, jak nie wiem, ale zysk jest duży. No, Mistrzostwa Świata, ale nie mam tyle kasy nawet. Hmm. Dobra, może to zrobię. Wyścigi dużych ciężarówek. Okej. O, ale spadło mi kasy. No dobra, tutaj też mogę zaplanować imprezę, ale na razie nie będę planować tyle imprez, bo już mam tutaj dwie imprezy zaplanowane i tyle wystarczy. Dobra, jak widzicie, tutaj mam nawet kilka już hoteli. To są hotele, yy, które też zarabiają. Hotele są tylko wtedy, one, one się same budują, ja ich tutaj nie postawiłem. Hotele same się budują tylko wtedy, gdy mamy jakieś atrakcje w mieście. Jak nie będziemy mieć żadnych atrakcji, to tych hoteli nie będzie.
No dobra, teraz tylko czekać, żebym zarabiał na tych atrakcjach turystycznych, na kasynach oraz na tym stadionie, żebym zarobił dużo kasy. Dobra, jak widzę, już simowie jadą na tą, na tą imprezę. Przynajmniej tutaj jechali. Dobra. Jak widzicie, jestem tutaj na minusie, ale to jest tylko z, ze względu na to, że postawiłem nowe bu- budynki i one aż mi sześć tysięcy tracę na nich. Ale tak naprawdę będę zarabiać właśnie na takim stadionie, to będę dużo zarabiać. Dobra, poczekam chwilkę, zobaczę, ile zarobię na tym stadionie i to będzie koniec odcinka. Tutaj duże korki mi się robią, ale nie mogę już powiększyć tych ulic. Nie wiem, czemu tutaj są te duże korki. Simowie nie jeżdżą tędy, tylko jakoś bokiem. Nie wiem, nie wiem czemu. Bo to mieszkańcy, może to mieszkańcy tędy jeżdżą, nie wiem. Ale aż tyle mieszkańców bym miał. Nie no, trzydzieści pięć tysięcy jest tych mieszkańców, to troszkę się uzbierało ich. Pomimo, że to miasto jest małe, no tak wygląda, to dużo mieszkańców w nim mam. I dużo wieżowców. Wieżowców mam naprawdę już dość sporo. Dobra, jak widzicie, na tej imprezie już zarobię. Już przynajmniej mogę, zarobię na niej siedemdziesiąt tysięcy. Na stadionie jeszcze tracę. Ale poczekam parę minut i powinienem dużo zarobić. O, taki holenderski wiatrak już zarabiam na nich, na nim cztery tysiące. Ym, tutaj na tym budynku też zarabiam, jak widzicie, od razu tutaj mi wzrosło. Wcześniej na tych tu, na, tutaj jest naliczane, to trzynaście tysięcy, to jest naliczane, jest tutaj naliczany ten wiatrak oraz ten budynek. Stadion oraz to centrum nie jest tutaj naliczane w żaden sposób. Bo gdyby było naliczane, to tutaj bym miał, nie wiem, sto tysięcy, tyle kasy bym mógł zarabiać. Ponieważ ta kasa, którą zarobię tutaj, to jest w oddzielny... Po prostu idzie od razu do budżetu. Nie idzie tutaj, tylko od razu do budżetu.
No dobra. Miasto się jakoś rozbudowało. Będę musiał tutaj rozbudować straż pożarną oraz policję, bo to na takie dość duże miasto em, mała jednostka straży pożarne, pożarnej oraz policji to jest zbyt, zbyt mało. A jeżeli wybuchnie jakiś większy pożar, no to y, taka jednostka straży pożarnej będzie miała problem z ugaszeniem takiego pożaru. Ym, dobra, jak widać tutaj już zara-, dużo simów tutaj przyjechało i już zarabiam. Już zarobię na tym, na tej imprezie osiem tysięcy i to jeszcze nie koniec. Tutaj aż sto trzydzieści pięć tysięcy już mm, full miejsc jest zapełnione. Z tego się bardzo cieszę, jeszcze nigdy tak nie miałem, żeby już nie było miejsca na, na przykład w tym centrum. Na tym wiatraku nieźle zarabiam czternaście tysięcy. Tutaj dwadzieścia. Nieźle. Nieźle, nieźle. Jestem bardzo zadowolony z tego. Turystów aż bardzo dużo mam. Mogę tutaj wejść i, i, i zaraz coś pokażę, ile turystów jest w danym miejscu. Nadal zarabiam, już pięćdziesiąt dwa tysiące zarobiłem na tym. Tutaj już się nic nie zmieni. Ani więcej, ani mniej nie zarobię. Tylko sto trzydzieści pięć tysięcy. Szkoda, że nie widać tych, co tam, co tam się dzieje. Byłoby fajnie, jakby tam było widać te, nie wiem, samochody czy piłkarzy.
O matko, ale duży korek mi się zrobił przed miastem. Ciekawe co będzie, jak wybuduję tutaj lotnisko, ile tych tu-, turystów będę mieć. Już wtedy naprawdę to miasto będzie zarabiać bardzo dużo. Jak dodam lot-, lotnisko, to już będzie masakra. Na razie jeszcze nie chcę posta-, robić lotniska. Później wybuduję. Tutaj sześćdziesiąt trzy tysiące chyba tak mniej więcej zarobię. Więcej chyba już nie, nie da rady. Już impreza zaraz się kończy. No dobra, impreza się skończyła. Ja zarobiłem sześćdziesiąt trzy tysiące na stadionie. Tutaj zarobiłem sto, sto trzydzieści pięć tysięcy na, e, centrum. No i to będzie chyba to wszystko w tym odcinku. Ym, no cóż, co tutaj mogę jeszcze dodać? Chyba już nic. Ym, za kilka dni dodam jeszcze tutaj, ym, dodam tutaj jeszcze, e, lotnisko, kilka atrakcji turystycznych. Nie wiem, czemu teraz mi tak laguje jak nigdy. No dobra, dzięki za oglądanie.